Agnieszka Klik-Sputlik. Witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej i zapraszam na dzisiejsze wydanie. Moim i Państwa gościem jest dr Konrad Maj, psycholog społeczny z Centrum Human Tech na Uniwersytecie SWPS. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Temat, który dzisiaj poruszymy, bardzo na czasie. Wydali Państwo właśnie raport na temat postaw Polaków wobec technologicznych modyfikacji ciała. Tutaj mówimy o takim słowie jak cyborgizacja, prawda?
Tak.
Czyli według definicji mamy to zastępowanie narządów człowieka urządzeniami mechanicznymi. Na początku tak tytułem wstępu proszę powiedzieć, co wy wzięliście pod uwagę właśnie badając te postawy wobec tych różnych technologicznych modyfikacji ciała.
Mhm. No myśmy właśnie założyli sobie coś takiego, że ludzie się tym coraz bardziej interesują i wytypowaliśmy takich 20 technologii, które właściwie po części już funkcjonują, ale częściowo jeszcze nie i byliśmy ciekawi, jakie ludzie będą mieli postawy w stosunku do nich, czyli jakieś mikrochipy, czyli jakieś tatuaże LEDowe, których jeszcze nie ma, ale pewnie lada moment mogą się pojawić dalej, jakieś nanoroboty, które mogą nas naprawiać, gdzieś tam pracując sobie w środku i likwidując to, co jakieś komórki, które, prawda, tutaj wydają się być jakieś inwazyjne. Co jeszcze? No, przez to rozumiemy również tak samo wszelkie implanty usprawniające nasze funkcjonowanie. No pewnie, że na ten moment sporo osób ma jakieś implanty zębowe na przykład, tak, ale te implanty będą coraz bardziej wyrafinowane. Być może ludzie będą zyskiwać przewagę nad innymi osobami. Także można powiedzieć, że myśmy wypisali rozmaite takie technologie, które w przyszłości mogą stać się bardzo dostępne i byliśmy ciekawi, czy na ten moment ludzie są w ogóle nimi zainteresowani, co o nich myślą.
No i co o nich myślą? To proszę od razu powiedzieć.
No właśnie to, co <laughs> mnie zaskoczyło, to jest to, że myślimy, widać ewidentnie w takich, powiedzmy, kategoriach wielkiego zainteresowania, ponieważ ta akceptacja dla tego typu technologii mieści się tak w granicach od 25 do bodajże 67%, czyli krótko mówiąc, niektóre bardziej akceptujemy, niektóre mniej, ale tak naprawdę te, które najmniej akceptujemy, no to 25% społeczeństwa ich potrzebuje, ich by chciało mieć. Także to oznacza, że jesteśmy raczej skłonni do akceptacji tego typu rozwiązań. Tak jak powiedziałem, to są bardzo też spore różnice, bo niektóre na przykład jak te nanoroboty, które będą w sposób taki bezinwazyjny naprawiać nas od środka, no to właśnie one cieszą się najbardziej zainteresowaniem, największym zainteresowaniem i widać, że ludzie by tego chcieli, ale już jakieś właśnie takie tatuaże, takie elementy dekoracyjne już nieco mniej. Być może ludzie wtedy nie chcą z powodów estetycznych jakoś tak się mocno modyfikować i zmieniać, ale no, chcieliby, żeby rzeczywiście na użytek naprawy zdrowia Takie technologie znalazły się gdzieś tam pod naszą skórą, w naszym ciele. Także to jest taki dla mnie zaskakujący i też ważny wynik, ale widać w tych technologiach również taką za każdym razem niemalże różnicę pomiędzy płciami, czyli mężczyźni są bardziej na tak, są bardziej zainteresowani i chcieliby skorzystać z takich technologii. Także to jest...
A różnice w wieku też mamy jakieś znaczące?
Tak, różnice wieku, one no, sprowadzają się do tego, że no, młodsi są bardzo na to otwarci i zdecydowanie bardziej niż ci starsi. Można powiedzieć, że to liniowo sobie rośnie. Im osoby starsze, tym mniej są tym zainteresowane, więc no, to by oznaczało, że jeśli wchodzą jakieś nowe pokolenie, one same, bo też pytaliśmy o to, czy mają jakieś modyfikacje, no ujawniają, że mają jakieś, no najczęściej są to jakieś piercingi, jakieś tego typu modyfikacje jak kolczyki, także coś, co doskonale znamy, ale no skoro jest taka otwarcie po ich stronie i mówią, że byliby za tym, żeby jeszcze sobie coś tam dorzucić, no to tak, no otwiera się duży rynek i być może za jakieś 10 czy 15 lat, kiedy te technologie będą bardziej dostępne, no to właściwie te jakieś właśnie zakolczykowanie się, czy jakieś tatuaże będą jakieś trochę passé i teraz i wszyscy będą chcieli mieć coś ekstra, czym się mogą chwalić, no bo wyobrażam sobie, że to tak kiedyś będzie, całkiem moim <laughs> zdaniem niedługo, że no po prostu ludzie będą mówili, będą sobie opowiadali, co mają takiego ciekawego w sobie, nie? I niektóre rzeczy, niektóre te modyfikacje mogą mieć charakter no po prostu taki czysto dekoracyjny. Ktoś też może mieć jakiś świecący tatuaż na przykład, czy też może na przykład mieć mikrochipa jakiegoś, który będzie świecił, ale jednocześnie będzie dawał możliwość otwierania sobie drzwi tylko takim dotykiem. Więc takie gadżety, które mogą komuś zaimponować, nie? Ale myślę, że też wiele osób, i to też wynika z naszych badań, że jest zainteresowana przedłużaniem sobie życia i jakimiś usprawnieniami związanymi ze swoim własnym zdrowiem, ze swoim funkcjonowaniem. No więc myślę, że im bardziej się społeczeństwo będzie starzało, będzie większa potrzeba jakichś wyrafinowanych protez, tego, żebyśmy byli sprawni, żebyśmy byli w stanie wytrzymać długo w środowisku pracy, to no, coraz więcej będzie takich propozycji, będziemy z nich chętnie korzystać. No ale też pytaliśmy właśnie o to, jak ludzie patrzą od strony regulacyjnej na to. Jak...
Czyli jakby kto powinien decydować, tak? Co na przykład jest dopuszczone, a co nie.
Tak, to powinien decydować, tak.
Mhm.
No i tutaj jest pewne zaskoczenie, bo mnie się wydawało, może dlatego, że sam jako naukowiec wierzę naukowcom, mnie się wydawało, że tu będzie środowisko naukowe takim dominującą taką grupą, gdzie będziemy im właśnie powierzać decydowanie, co jest dopuszczalne, a co nie, jak te kwestie uregulować, ale jednak ludzie mają pewien taki problem, właściwie tak trochę to się rozkłada równomiernie, że Wiele osób, bardzo wiele osób mówi, że indywidualne jednostki, ale rzeczywiście też całkiem sporo środowisko naukowe, więc nie jest to przewaga. Nie to, że wierzymy bardziej, jednak zawierzamy nauce, ale też no, jednak chyba wierzymy w to, że ludzie będą mieli jakieś takie swoje własne refleksje i będą w stanie ocenić, czy to jest dla nich dobre, czy to jest złe. Natomiast no, na pewno nie są to instytucje religijne, żadne kościoły, ponieważ też o to pytaliśmy, ale to było poniżej 7%, niemal wszyscy tak twierdzili, także tutaj raczej tego typu instytucje, które no, można powiedzieć, w jakimś sensie zajmują się człowiekiem, jego taką unikalnością, no tutaj jednak nie uważamy, żeby one miały coś do powiedzenia.
A co pana najbardziej zaskoczyło z tych wyników? Czy spodziewał się pan, że to pójdzie w takim kierunku?
No, na przykład myśmy tam rzeczywiście sobie trochę tak poszaleli i zadawaliśmy pytania o jakieś takie technologie typu widzenie w podczerwieni, w nocy, no takie rzeczy, które no nie są nam specjalnie chyba potrzebne. I byliśmy ciekawi, czy ludzie tak abstrakcyjne pomysły będą w jakimś sensie akceptować i będą wyrażać zainteresowanie. No i tutaj rzeczywiście tak w okolicach 30 kilku procent jest takich ludzi, czyli 1/3 Polski chciałoby widzieć w nocy, no to <laughs> nie wiem po co. Ale też i jakieś inne rzeczy, które są bardzo kontrowersyjne, jak na przykład przeniesienie swojego mózgu do komputera, albo na przykład nagrywanie za pomocą swoich oczu tego, co się dzieje wokół. Czyli tak naprawdę nie musimy już, jak chcemy na Instagrama wrzucić sobie jakąś rolkę gdzieś z telefonem biegać, tylko sobie to może, nie wiem, jakimś przyciskiem gdzieś tutaj z boku sobie włączymy jakąś nagrywarkę i obraz i dźwięk będziemy sobie rejestrowali. No to oczywiście może brzmieć bardzo fantastycznie, może też oczywiście dawać jakieś tutaj nam pewne refleksje odnośnie tego, na ile to jest etyczne, ale jednak ludzie tego chcą, ludzie by chcieli to robić. No to jest zaskakujące, bo moim zdaniem jest to bardzo niebezpieczne, nie? Że gdybyśmy sobie wyobrazili, że taka technologia jest potrzebna, a widzimy, że ludzie są zainteresowani, no to znalazłby się na to rynek. Jeśli znalazłby się na to rynek i ludzie by zaczęli tego używać, no to pytanie o zaufanie międzyludzkie w relacjach społecznych, kiedy ludzie sobie nie wiedzą, jak to w ogóle jest. No już w tej chwili jest tak trochę dziwnie, bo ludzie czują się niekomfortowo, gdy ktoś ich nagrywa gdzieś na ulicy, nie? Bez pytania o zgodę, a tutaj mówimy o czymś takim, że nawet nie wiemy, czy ktoś nas nagrywa, czy nie i po co to robi i tak dalej, więc w sytuacjach bardzo różnych, takich powiedzmy sobie intymnych, kiedy nagle by ktoś coś takiego sobie odpalił, no Także to jest, zresztą każda z tych technologii budzi kontrowersje, bo na przykład też pytaliśmy, o czym jeszcze nie mówiłem, o takie modyfikacje genetyczne.
Mhm.
No i jakkolwiek ludzie byli bardzo za takimi modyfikacjami, aby móc wyeliminować jakieś choroby genetyczne przed narodzinami. No i tutaj bardzo wielu, już nie pamiętam szczegółowo, ale to było chyba około 40% osób było za tym. No ale pytaliśmy też o takie modyfikacje genetyczne, które byłyby jakąś swoistą fanaberią, byłyby jakimś zamówieniem sobie tego człowieka, który miałby mieć określone cechy, czyli kolor oczu, czy wzrost, czy inne tego typu rzeczy. No i tutaj też w okolicach dwudziestu kilku procent ludzi mówi tak, czyli jednak mniej jesteśmy na to gotowi czy chętni, ale jesteśmy, czyli no, tak powiedziałem, jedna trzecia respondentów mówi jak najbardziej. W związku z tym no to pokazuje, jakie mamy chyba też tak naprawdę, no cóż, ja bym powiedział pewne ograniczenia, jeśli chodzi o świadomość konsekwencji społecznych tego typu rozwiązań, bo o tym powinniśmy mówić, że jeśli jest takie zapotrzebowanie, które myśmy zauważyli w badaniach, myśmy nie zrobili tych badań po to, żeby tutaj, nie wiem, zrobić jakiś taki sondaż marketingowy i po to, żeby wiedzieć, jakie produkty mogą być tutaj przydatne, raczej po to, żeby trochę przestrzec, że jeśli jest tak duże zainteresowanie, a można powiedzieć, że jest, no to być może trzeba się wziąć po pierwsze za regulację bardzo szybko, po drugie za edukację, ponieważ no, powinniśmy zwracać uwagę na to, co to może spowodować.
Mhm.
No już w tej chwili mamy bardzo dużą taką nierówność społeczną. Ludzie widzą, jak ten świat jest skonstruowany, podzielony, a co dopiero jeśli no, będzie tak, że, bo wiadomo, że nie wszystkich będzie stać na te wszystkie bariery, część osób będzie usprawniona, część osób będzie ulepszona, będzie miała ku temu jakieś możliwości finansowe, no więc takie rozwarstwienie będzie coraz większe, więc chyba to nie jest dobre dla społeczeństwa i może powodować wszelkie konflikty, również nawet w środowisku pracy, nie? No bo można sobie wyobrazić, no, że ktoś będzie dostawał jakieś nagrody, premie, a będzie miał jakieś usprawnienia, które będą pozwalały mu na to, że nie będzie musiał spać w ogóle w nocy albo będzie spał sobie 2 godziny, bo też o to pytaliśmy takie technologie i człowiek się będzie regenerował, nie? No i teraz on będzie już sprawny i gotowy do pracy o 5 rano, a ktoś taki czysty, że tak powiem, bez tych wszystkich technologicznych cudów, przyjdzie sobie na 9 i będzie musiał wypić sobie z 2 kawy, żeby w ogóle się rozruszać, nie? I teraz jak traktować jednego i drugiego, nie? Więc ja myślę, że to są pytania, które powinniśmy sobie już powoli stawiać.
A ten raport, ponieważ jest to pierwszy, o ile ja dobrze sprawdziłem, tego typu raport w Polsce, no, powinien być do tego przyczynkiem, żeby o tym porozmawiać i się na to przygotować, a nie potem się dziwić, że coś się tutaj niedobrego dzieje, bo mamy przypadek mediów społecznościowych. Kiedyś nie zastanawiano się nad jakimiś, powiedzmy, regulacjami. Teraz dopiero o tym mówimy, kiedy już jest dosyć późno i kiedy już konsekwencje widzimy.
Czyli Polacy się nie tylko nie boją, ale wręcz chcą tych nowych technologii. Czy to jeszcze w takim razie, nie wiem, można zgeneralizować, że jako społeczeństwo jesteśmy zafascynowani tymi nowinkami technologicznymi i pragniemy ich coraz więcej?
Ja myślę, że tak, że jesteśmy <clears throat> gdzieś zafascynowani. Oczywiście to pochodzi ta fascynacja z jakichś filmów, być może z jakichś marzeń o swojej wielkości, o tym, że możemy pewnego dnia nasze jakieś wady wyeliminować albo zminimalizować, że będziemy wszyscy i piękniejsi, i nie wiem, szczuplejsi, i co tam jeszcze, i zdrowsi, i sprawniejsi umysłowo, i tak dalej, i tak dalej. Więc przypuszczam, że no, gdyby tak jeszcze pogrzebać w tych danych, to pewnie moglibyśmy zobaczyć jeszcze jakieś takie bardzo szczegółowe ciekawostki odnośnie tego, kto konkretnie. No tutaj nie byliśmy w stanie aż tak głęboko wniknąć, ale podejrzewam, że są tacy ludzie, którzy właśnie z uwagi na swoje jakieś deficyty chcieliby to sobie <clears throat> skompensować. Więc myślę, że to tak, no to jest ciekawa sprawa i ja sobie zadaję takie pytanie właśnie, czy te usprawnienia powinny być tak dla tych właśnie, którzy chcą dociągnąć do pewnego poziomu, że mają jakieś swoje słabości, chcą to wyeliminować, czy po prostu dla wszystkich. Ja sam też nie wiem, jak te regulacje powinny wyglądać, jak powinno to być finansowane, jak to powinno być sprawdzane, kontrolowane, jakie powinny być, nie wiem, certyfikaty, nie? Więc to są jakieś tego typu wielkie pytania, ale tak, no ja myślę, że do pewnego stopnia możemy powiedzieć, że jesteśmy jako Polacy zafascynowani, zainteresowani, chociaż jeszcze powiem o jednym takim ciekawym wyniku, że zadawaliśmy pytania o to, czy ludzie boją się takich osób, które są zmodyfikowane. No i widać, że tam jest to powyżej środka skali, bo to była taka skala siedmiostopniowa. Jeśli ludzie odpowiadają średnio, gdzieś zaznaczając gdzieś na tej skali, wychodzi średnio, że to jest tam 4,5, no to widać, że to jest powyżej tego środka skali, co oznacza, że no bardziej się boimy niż nie boimy takich osób, więc no to jest interesujące, że z jednej strony mówimy tak, no chciałbym takich rozwiązań, z drugiej strony mówimy, no ale właśnie ja się boję takich osób, które będą takie rozwiązania miały w sobie, nie? Więc to też jest jakby ważne z punktu widzenia tego spokoju społecznego. Co z tego, że ludzie chcą, jak będą się bali w przyszłości takich osób i będą się rzeczywiście bali z nimi rozmawiać. Tak pewnie w niektórych przypadkach może też to wyglądać, albo nie wiem, współpracować z nimi. No to troszeczkę tak, jakbyśmy sobie wyobrazili no, osobę, która ma, bo jeśli jakby teraz słyszymy, że ktoś jest po jakichś środkach czy po alkoholu, no to no, mamy jakąś do niego dystans, bo nie wiemy, jak on zareaguje. No a co w sytuacji, kiedy ktoś ma jakieś implanty mózgowe, co w sytuacji, kiedy ktoś tam ma, nie wiem, jakiś połączony mózg z komputerem i jakieś mikrochipy w środku i jakie one wywołują konsekwencje. No bo też pytaliśmy o tego typu technologie, pytaliśmy też o jakieś takie mikrochipy, które regulują emocje. No jakby jeśli sobie wyobrazimy kogoś, kto jest taki zmieniony, no to siłą rzeczy może dawać jakieś takie jakieś odczucie, że nie jestem pewien, jak się ma zachowywać i nie jestem pewien, na ile ten ktoś to jest ten ktoś, na ile on tutaj to, co mówi, wynika z jego takich przemyśleń, a na ile z jakiegoś swoistego, nie wiem, mini twardego dysku, który tam sobie w środku ma i on mu generuje jakieś treści.
A proszę jeszcze powiedzieć, pan kieruje Centrum Human Tech, jakby zajmujecie się badaniem relacji, tak, między człowiekiem i technologią, tak można w skrócie powiedzieć.
Tak.
A jeżeli chodzi o Polaków, mieliście też takie badania, jak Polacy, jakie mają relacje wobec robotów wszelakich, albo że tak powiem, albo sztucznej inteligencji?
<laughs> Tak.
Ufamy tym systemom, albo jakie mamy do nich nastawienie?
No cóż, ja muszę powiedzieć, że jeśli mówimy o badaniach sondażowych, no to one pokazują, że mamy taką rezerwę, mamy taki mocny dystans, chociaż są kraje, gdzie te zaufanie jest niższe, więc my jesteśmy tacy średniacy, zresztą w ogóle w większości przypadków jesteśmy takimi średniakami, mam poczucie, czy jeśli chodzi o bogactwo, czy sport, czy cokolwiek innego. Ale ja chcę powiedzieć o tym, że my też jakby stosujemy takie miary behawioralne, takie zachowanie mierzymy. No i nie tylko pytamy się, co ludzie sądzą, bo to czasami jest mylne, ale czasami wprowadzamy ich w jakąś sytuację eksperymentalną, żeby zobaczyć, czy ktoś jest uległy, czy ktoś podąża za tym, co mówi robot. Bo to jest miarą zaufania, na ile ja po prostu się godzę, czy na ile jestem posłuszny. No można to oczywiście traktować, na ile ten wpływ społeczny ze strony robota jest silny, ale w jakimś sensie również i to można powiedzieć, że to jest jakieś zaufanie, że ja po prostu nie podważam tego, co ten robot mówi. No i rzeczywiście myśmy zreplikowali między innymi takie słynne badanie Stanleya Milgrama z lat 70., gdzie robot, gdzie przepraszam, w tamtych oryginalnych badaniach był to człowiek, autorytet i on zachęcał do tego, żeby drugiego człowieka razić prądem pod pretekstem jakiegoś sprawdzania jego wiedzy, testowania jego wiedzy. Oczywiście sytuacja była zaaranżowana, to był aktor, który był tym prądem rażony.
Ale myśmy stwierdzili, że trzeba w tej roli tego autorytetu osadzić człowieka, robota, <laughs> Jezus, robota oczywiście.
Tak.
Robota, robota. No i ten robot zachęcał do tego, żeby używać tego prądu. Wyniki były nawet mocniejsze niż w tym oryginalnym eksperymencie, więc to by wskazywało na to, że jeśli jest maszyna z tyłu i ona nas do nawet czegoś takiego niefajnego zachęca, czegoś, co grozi jakimś kryminałem, no to jesteśmy skłonni ulec, jesteśmy skłonni za tym podążać. Co również nas powinno skłaniać do takich refleksji, w jakim kierunku zmierzamy, na ile maszyny, które nami rządzą, na ile my im ufamy, bo no, oczywiście, że można powiedzieć, że to jest jakieś nielogiczne, bo przecież to maszyna, nie? No, dlaczego my nie stawiamy oporu, ale no, ja myślę też, że my często uważamy, że to jest jakiś taki algorytm gdzieś tam w środku w tej maszynie, który jest taki pozbawiony jakiejś motywacji, własnych celów, własnych emocji, że on to nie robi dlatego, że jest mściwy, czy jest jakiś może głupi, tylko właśnie, że jest inteligentny, przeanalizował jakieś wiele danych i uznaje, że tak trzeba robić. Także w niektórych przypadkach my to wręcz wolimy. Wolimy, jeśli jesteśmy zwolnieni z jakiegoś myślenia, z odpowiedzialności. Maszyna tak nam tutaj podpowiada i tak robimy już.
To może mieć jakieś konsekwencje w takim razie, jak to tam dalej się może potoczyć, takie właśnie zaufanie temu, co maszyna mówi nam, żebyśmy robili?
No myślę, że tak. No, już znamy jakieś przypadki sprzed lat, które no, są zabawne, ale też i przerażające, że ludzie na przykład kierując się wskazówkami <clears throat> GPS lądowali w jakimś rowie, czy jeziorze, czy w innym mieście. Więc to tak czasami jest, że takie nadmierne zaufanie może nas zgubić. No i tak, no myślę, że jakieś bezpieczniki powinniśmy stosować. Myślę, że też powinniśmy ludzi edukować, jak to wszystko działa, no bo jak ktoś nie ma takich doświadczeń, no to jest trochę tak, jak mamy, prawda, czasami na stronę internetową jakąś wchodzimy, logujemy się i mamy tutaj proszę przejść dalej, proszę kliknąć tu, tu, no to większość ludzi się nie zastanawia, nie? Ale no to jest zrozumiałe, bo to przecież nie chodzi o to, żebyśmy za każdym razem podważali to, co właśnie jakieś komputery nam mówią, bo z reguły jak idziemy również i do bankomatu, no to też no, kierujemy się tymi instrukcjami, ale no, są takie momenty, kiedy powinniśmy jednak włączyć naszą ludzką ocenę, czy to, co się dzieje, nie jest niebezpieczne, czy to jest właściwe. No i jednak czasami użyć tego, włączyć ten swój umysł refleksyjny, krytyczny i postawić granice. Także to no, wymagałoby pewnego edukacji w takim obszarze, którym się zajmuję, czyli Human Robot Interaction, Jak mamy funkcjonować w takim świecie, gdzie są ludzie, są maszyny, ale to, od czego dzisiaj też zaczęliśmy, czyli tacy właściwie trochę ludzie, trochę maszyny. Myślę, że będzie coraz więcej takich przypadków, kiedy będzie nam ciężko nawet powiedzieć, ile tego człowieka pozostało w człowieku. No, ale to jeszcze trochę czasu zajmie.
I trochę pracy pewnie też, tematów badawczych tak samo. To na koniec proszę krótko opowiedzieć, jakie kolejne tematy ma pan teraz na tapecie, co pan planuje teraz?
No, mój kolejny temat to Chiny, ponieważ wszyscy mówią o Chinach, ale niewiele osób tam jeździ. Większość ludzi do tej pory kierowała się na jakieś wyjazdy, jakieś stypendia naukowe za granicę, ale właśnie gdzieś na zachód, gdzieś w kraje europejskie, tudzież Stany Zjednoczone. No ale ja pomyślałem sobie, że czas w końcu jakoś nie krzywić się na te Chiny i też pojechać, zobaczyć, co oni tam robią, więc no jadę właśnie tam i no przyszedł taki już chyba moment dla nauki, że to my od Chińczyków się uczymy, to my ich podpatrujemy, trochę podziwiamy, no bo wcześniej myślano tylko takimi kategoriami, że to właśnie ci Chińczycy w jakiś sposób drenują naukowców z zachodu, przyjeżdżają, podpatrują, <laughs> szpiegują. Ale ja myślę, że teraz jest taki moment, kiedy no, rzeczywiście możemy się od nich uczyć i no, zamiast właśnie tak narzekać, nie, że oni mają tutaj, są tacy dobrzy, jeśli chodzi o, nie wiem, samochody, roboty, no to trzeba tam pojechać. Więc ja jadę tam, będę w Hangzhou od już początku marca przez kilka miesięcy. Wracam w lipcu, więc chętnie przyjadę tutaj do Państwa i opowiem.
A jakiś konkretny temat będzie tam pan badał, tak?
Tak, ale właśnie to jest dobre pytanie. Ja jestem bardzo ciekaw, jak ludzie funkcjonują tam w relacji z robotami, czy podążają za ich decyzjami, ponieważ tam ten świat jest taki światem bardziej kolektywny, tam jest kultura kolektywistyczna i oni bardzo łatwo jakby wchodzą w relacje z innymi ludźmi, ale też i z maszynami. No i jest hipoteza taka, że podążają również za takimi głosami od strony maszyn. Więc chcę sprawdzić, bo w Polsce takie badania już obecnie kończę. Tam chcę zrobić też takie badania, kiedy robot ma jakieś takie antyspołeczne podejście i trzeba z nim się dogadać i podjąć decyzję. No więc to jest taki eksperyment, gdzie ludzie będą po prostu współpracowali z robotem, ale robot będzie wykazywał miejscami takie bardzo pomysły miał antyspołeczne. I teraz pytanie, czy w tamtejszej kulturze, w tej relacji człowiek będzie ulegał tym antyspołecznym komunikatom, czy raczej stawi czoła temu. No, chcę to porównać z tym, jak to jest w Polsce, czyli krótko mówiąc, to jest też, można powiedzieć, w jakimś sensie to, co zrobiliśmy z Milgramem, sprawdzenie, na ile te takie nieetyczne czy takie antyspołeczne działania my akceptujemy, kiedy robot je przejawia, nie? I chcę zobaczyć, jak to jest tam, jak to jest w Polsce. Ja wiem, że może trochę to złożone jest, ale generalnie taka jest teza, żeby zobaczyć, czy w tamtejszej kulturze ludzie są bardziej skłonni do takiego No, akceptowania tego, co niespecjalnie służy ludziom, kiedy no, robot to wymusza, czy przedstawia, czy proponuje i jak chińskie społeczeństwo reaguje. Ale oczywiście oprócz tego no, będę tam zwiedzał również rozmaite miejsca pełne technologii. Będę chciał dowiedzieć się po prostu, jak ta kultura funkcjonuje obecnie, bo jakoś mnie to fascynuje od pewnego czasu.
W takim razie udanej podróży badawczej też również, powodzenia w badaniach. Na dzisiaj postawmy kropkę, a może się spotkamy przy okazji kolejnych wyników badań. Bardzo dziękuję. Naszym gościem był dr Konrad Maj z Uniwersytetu SWPS, a ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego wydania.
Dziękuję.